Więc ja polecam konsultacje z psychologiem, a nie konsultacje z policją, bo będzie z tego więcej dobrego. A więc teraz podpowiem, co powinno wydarzyć się zamiast tych wszystkich niemiłych sytuacji. Powinna być praca nad odbudowaniem relacji między rodzicem a dzieckiem. Czyli nie zgłoszenie do wszystkich tych instytucji, które wyżej wymieniłam, ale praca z psychologiem, stopniowe bezpieczne kontakty i odbudowa zaufania. Oddzielenie konfliktu partnerskiego od rodzicielstwa. Cały czas to powtarzam, kluczowy element. Psychoedukacja rodziców. Ja wierzę w to, że nie każdy musiał zostać super wychowany i nie każdy wie, jak jest być super, super rodzicem. Natomiast w dobie internetu, dostępu do literatury, literatury fachowej, dostępu do wszelkich specjalistów, można dowiedzieć się, jak moje zachowania mogą obciążać moje dzieci.